Tell me I'm not too late. All is happening as before. No, I must not let him pass. I'm sorry. The mask. It's loose.
Udało się. To było całkiem proste. Wiedzieliśmy, co się wydarzy. Książę odskoczył. I się udało. To jest całkiem ciekawe. Jesteśmy teraz przed walką z Kajliną. Przed walką. Teraz wiemy o wszystkim. Wiemy o wszystkim, co się ma wydarzyć. A to oznacza jedno. Będziemy musieli wykonać cel, wykonać plan, który książę ma w zanadrzu. Przenieść Kajlinę do naszych czasów. Au. Czy to będzie takie proste, jak się wydaje? Czy Kajlinę uda się jakoś przechytrzyć, żeby doszła tam? Za chwilę się przekonamy. To już niedługo będzie ostateczny pojedynek. Ostateczna bitwa. Ostateczne wszystko. To, co zadecyduje, czy uda nam się zmienić swoje przeznaczenie, czy też nie. Czy Kajlina zmieni swoje przeznaczenie, czy też nie. A więc za chwilę będą stworzone piaski, prawdopodobnie. Dzieje się wszystko tak samo.
Time is running low. You ready? I've been thinking, Kaileena. There is little for you on this island, and there will be less still once I've stood before your mistress. Come with me to Babylon. You'll have a chance to begin a new life, free from the evils of this place.
I'm sorry, Prince, but I cannot take you up on your offer.
Tak, my to już znamy. I teraz to spojrzenie ma trochę inne znaczenie, chyba. Bo my wiemy, co ona ma zrobić. No i teraz oczywiście nie będzie... Nie jesteśmy już potworkiem, nasze życie nie spada, a nasze piaski się nie regenerują. A więc zacznijmy to.
It doesn't have to end this way. Come with me. Into the present.
So you can kill me in your own time instead of mine? <clears throat> I'm sorry, Prince, but only one of us can cheat fate today.
Kaileena! Empress, listen!
No! You listen! The timeline has said you will kill me, but I will change the timeline!
Dobra. Kaileena już jest w naszych czasach. Przejście się zawaliło, nie ma innej drogi. Pozostaje nam tylko zobaczyć, co nam tutaj wyjdzie z tego. Jeśli Kaileena jest tam, piaski prawdopodobnie nie zostaną na razie stworzone. Kaileena jest tam, w teraźniejszości nie powinno być już teraz piasków. Więc wszystko powinno na razie dobrze wpływać na wszystko. Wszystko na razie powinno pójść perfekto. Ale czy tak będzie? Uff, za chwilę się przekonamy. Tutaj już chyba tych piesków nie powinno być, że nam jeszcze tutaj utrudniali życie. Więc dobra. Widać, że Kaileena trochę poszła dalej. I oczywiście tamta arena. Tam to miejsce, gdzie walczyliśmy jeszcze z tamtym ptaszyskiem, posłuży nam jako miejsce na ostateczną walkę.
A więc jazda.
I know what you've seen, what you think you've seen in the timeline.
Then you know I have no choice.
There is always a choice, Kaileena.
Then I choose to live, and for you to die.
Stand down! I do not want to kill you!
Even if you don't want to kill me, you will. The timeline demands it.
No, Kaileena, you can change your fate. I have done so. A terrible beast was destined to take my life, but I have freed myself from...
What is that thing?
No! How is this possible? I have stopped Kaileena from dying in the past. There are no sands in the hourglass.
Ale na to wygląda, że Dahaka wcale nas nie chce.
It is Kaileena who does not belong in this timeline. The beast is after her now. In bringing her here, I have sentenced her to death. This is all your fault! Could this be? This sword, it seems to protect me from the Dahaka. Perhaps the beast is not so invincible after all.
Miecz wody posłuży nam w walce z Dahaką. Teraz mamy ostateczną walkę właśnie z tym potworem. Au. Książę, czemu się nie przeturlałeś? Au. No, gdzie uciekasz? Chodź tu. Oczywiście, że najlepszym momentem, aby mi przeszkodzić, jest walka z Dahaką. Ostateczna walka. Ach. Oczywiście. Dobra. Dahaka ma parę ataków, jak widać. I ja to bardzo przegrywam. Ojejku. O ja pierniczę. Z takim życiem tego nie wygram. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Wróć. Dobra. Główne ataki Dahaki to jest taka pięść w górę, która trochę przewraca. Pięść z boku, która nas wyrzuca dalej. Oczywiście jeszcze macki, które są dosyć szybkie i ciężko je uniknąć. No nie!
No jeszcze mnie trafił. Niektóre ataki są ciężkie do uniknięcia. No, serio? Ty to robisz czasami z opóźnieniem te ataki swoje. No, no nie. Jeszcze mi odebrał życie jednak. No ja pierniczę. Co za Dahaka. Wredny. No, książę, unikaj jego ataków, bo cię zabije, jaj. Unikaj jego ataków, bo cię zabije. O ja pierniczę. Unik! Dobrze! Gratuluję! Ale tego nie unikniesz, bo znowu lecisz do przodu zamiast w tył, jeju. Dobra, druga faza tej walki. Gdzie ta haka? Tam jest Dahaka. Musimy go walić. Kaileena użyła swojej mocy, żeby nam trochę ułatwić sprawę. Żeby go zrzucić trochę na krawędź tego, żeby spadł. Na dole jest woda. A woda, jak wiadomo, jest dla Dahaki śmiercią. Ale czy on tak łatwo da się wbić do tej wody? Czy on tak łatwo pozwoli nam na to, żeby nam się udało? Czy on tak łatwo na to pozwoli? Najwidoczniej tak. Najwidoczniej tak łatwo na to pozwoli. I tak kończy się Dahaka. Wpada do wody, to jest automatyczna dla niego śmierć.
Together, we built this vessel. Together we left the island. And together, we returned to Babylon.
Tak. My obaj udało nam się oszukać przeznaczenie.
Ale to, co nas czeka, będzie jednym wielkim koszmarem. To, co się dzieje w Babilonie teraz, jak sami widzieliście, to, co nas czeka, nie jest zbyt dobrą wizją.
All that is yours is rightfully mine. And mine it will be.
Your journey will not end well. You cannot change your fate. No man can.
A co się wydarzy dalej? Dowiemy się oczywiście w zakończeniu trylogii w dwóch tronach. A ja pominę te napisy. Niby fajna muzyka, ale pamiętam, że ostatnio trochę mi tutaj YouTube trochę narzekał <laughs> na muzykę, ale dobra, nieważne. A więc na to wygląda, że nasze przygody się nie zakończą tak łatwo. Kolejne komplikacje wyjdą z naszych czynów, jak sami widzicie. My jeszcze o tym nie wiemy, ale wszystkiego się dowiemy przy Zagrajmy w Prince of Persia Dwa Trony, do którego już was zapraszam. Niby uszukaliśmy swoje przeznaczenie. <laughs> Ja, książę i Kajlina. Pokonaliśmy Dahakę, który na końcu już chciał schwycić Kajlinę, bo nie pasowała do czasów, w których się teraz znajdowała. Jednak z mieczem wody udało nam się go powstrzymać. Gdybyśmy go nie mieli, to by było złe zakończenie tej gry. Doszłoby do walki z Kajliną. Dahaka by ją złapał i my byśmy wrócili sami.
I później byśmy trafili trochę w niezręczną sytuację. Ale to już szczegóły. To się nie wydarzyło. Wydarzyło się to, co miało się wydarzyć. Tak, walka z Dahaką niby się wydaje po tym, co pokazałem, dosyć prosta. No te ataki tylko jego to są czasami dosyć ciężkie do uniknięcia, bo on jest naprawdę szybki w nich. Ale można go bardzo łatwo bić, jak widać. Bez jakichś tam większych problemów. Problem się może pojawić wtedy, gdy Dahaka jakoś zdąży uciec z naszego napierania mieczem, gdy właśnie Kalina już go zrzuci w przepaść, bo jest taka szansa, że on wyskoczy i będzie dalej walczył, trochę mu się życie odnowi, wtedy wejdzie w taki tryb szału, w którym nie można go atakować, trzeba poczekać, aż wróci do trybu normalnego, bo będzie skakać po całej planszy, po całym miejscu walki i próbować nas jeszcze pozabijać. I to może naprawdę nam dać trochę problemów. Trzeba wtedy bardzo unikać spotkania z nim, bo on będzie raz do nas skakać, raz w ogóle gdzie indziej. I dosyć ciężko wtedy z nim się walczy, trzeba poczekać, aż jego tryb szału się kończy. I wtedy znowu go atakować, znowu Kalina go wyrzuci w przepaść. Wtedy ma już tyle życia, że zdążymy go pokonać. Jednak tym razem mi się udało go zdążyć pokonać, mimo że miał dosyć sporą jeszcze liczbę życia. I jeszcze był jeden atak, którego nie zdążył pokazać, są to te jego macki, tylko wychodzące z podłogi, gdy jesteśmy dosyć daleko od niego. To się raczej pojawia dopiero właśnie, gdy by już wyskoczył i po trybie szału by był dosyć daleko i wtedy by pewnie te macki nas nasyłał. One się by pojawiały dokładnie w miejscu, w którym byśmy dopiero stanęli. Więc przy nich trzeba ciągle zmieniać kierunki. Nie można ciągle iść prosto, bo one by się pojawiły dokładnie w miejscu, w którym byśmy szli. Więc trzeba ciągle zmieniać kierunki, żeby przed nimi jakoś uciec. Więc to tyle. A myślę, że teraz już zdążyłem powiedzieć wszystko. Jeszcze tylko są te dodatkowe bronie, miałem powiedzieć. Oczywiście te główne bronie. I te sekretne. Są jeszcze dwie bronie. Jedna znajduje się w mechanicznej wieży, o niej trochę wspomniałem. Jest to taki pluszowy miś. Nie pamiętam za bardzo, jaką on ma właściwość. Jeszcze jest Takie ptaszysko, broń, która jest ptakiem niby. Takim oczywiście sztucznym ptakiem. Nie pamiętam do końca, jak się nazywa, taki różowy ptak. A zobaczmy ogólnie. Tak, siła tej broni jest całkiem mocna. Ta broń ma czachę, więc odbiera nam życie. A co robi łapa? O, łapa oczywiście bardzo łatwo przewraca przeciwników. Nie pamiętam, co dają inne. Teraz jeszcze była ta broń. Ta broń z dziurami. Broń z dziurami. Czy to ta? Nie. Broń z dziurami. Gdzie jest broń z dziurami? W dół? Nie. Na dole nie ma. Nie zapisałem jej. A, bo ja jej w ogóle nie brałem! No, fajnie. <laughs> Broń z taką dziurą. Na samym środku miecza to była właśnie ta broń, która myślałem, że będzie mi odbierać życie, to tak naprawdę ona by mi dodawała życie, więc chciałem ją pokazać, ale przypomniał mi się, że w ogóle jej nie brałem. Więc dobra. Ale dobra, to już by było wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w dwóch stronach. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!